Premier reaguje, to branie zakładników. Premier o aresztowaniu Andżeliki Borys, branie zakładników. Chcę wyrazić zdecydowany sprzeciw w związku z aresztowaniem Andżeliki Borys, powiedział premier Mateusz Morawiecki. Wzywam władze białoruskie, by w spokoju rozwiązywać problemy, bez brania zakładników, bo tak rozumiem ostatni atak na Związek Polaków, podkreślił. Nie zgadzamy się na takie traktowanie Polaków. To w zasadzie branie zakładników, stwierdził Mateusz Morawiecki. Podkreślił, że nie ma to nic wspólnego z jakimikolwiek standardami dyplomatycznymi. Zapowiedział, że poruszy ten temat na posiedzeniu Rady Europejskiej. Władze białoruskie robią wszystko, by niszczyć dobre relacje pomiędzy Polkami i Białorusinami, powiedział. Wszyscy Białorusini, którzy żyją w Polsce, mogą cieszyć się normalnym, spokojnym i godnym życiem i tego samego żądamy od Białorusi. Wczoraj do polskiego MSZ został wezwany Chargé d'Affaires Białorusi i został mu przekazany zdecydowany protest naszej strony, poinformował premier. Morawiecki poinformował, że polski konsul pojechał we wtorek do Grodna, by wyjaśnić, co dzieje się z Andżeliką Borys. Każdy Polak mieszkający na Białorusi może liczyć na pomoc. Apelujemy do władz białoruskich, aby przestały szykanować Polaków i traktować ich jak zakładników, podkreślił. Szefowa Związku Polaków skazana. Andżelika Borys, prezes Związku Polaków na Białorusi, została w środę skazana na 15 dni aresztu za organizację nielegalnej imprezy masowej. Rozprawa sądowa odbyła się w areszcie w Grodnie, w tym celu na miejsce przybył wyjazdowy zespół sądowy. Prezes ZPB sądzona była z artykułu, który mówi o złamaniu przepisów dotyczących organizacji imprez masowych. Chodzi o zorganizowany 7 marca doroczny jarmark rzemieślników Grodzieńskie Kaziuki. Borys zamierza zaskarżyć wyrok. Andżelika Borys została zatrzymana we wtorek i doprowadzona na komendę milicji w Grodnie. Następnie przewieziono ją do aresztu. Władze ZPB uznały w środę w oświadczeniu, że bezpodstawne zatrzymanie Borys służy zastraszaniu całego środowiska polskiej mniejszości na Białorusi. Według członka władz ZPB Andrzeja Poczobuta, Kaziuki były jedynie pretekstem w narastającej na Białorusi kampanii o antypolskim charakterze. Poczobut uważa, że Aleksandr Łukaszenka próbuje odwrócić uwagę społeczeństwa od kryzysu politycznego i ciężkiej sytuacji gospodarczej Białorusi i uznał Polskę za wygodnego i łatwego wroga. ZPB to największa na Białorusi organizacja mniejszości polskiej. W 2005 rok władze Białorusi pozbawiły ją rejestracji.
Aresztowanie wybranej kilka dni temu na kolejną kadencję pani Andżeliki Borys jest tożsame z rugowaniem polskości i uderza nie tylko w dobre stosunki z Polską, ale godzi też w białoruską tradycyjną wielokulturowość. Apelujemy o jak najszybsze zwolnienie prezes Związku Polaków na Białorusi i zaprzestanie arbitralnych prześladowań przedstawicieli mniejszości polskiej, napisano w komunikacie.